Witam Was, kochani. Dzisiaj tak na szybciutko będzie taki pomysł na antipasto, na coś, co można podać przed obiadem, jako przekąskę, gdy nasi goście oczekują głównej potrawy. Przepis ten mam praktycznie od Uli. Uli dzisiaj ze mną nie ma, ale ja pokażę, co mam. Mam pastę z folię, czyli gotowy, tak, gotowe ciasto, na które ułożyłam takie kawałeczki sera i na to dodaję odrobinę dżemu specjalnego do serów. I ten jest akurat z fig, a drugi mam z gruszek. Także układamy na to wszystko i za chwilę Wam pokażę, jak będzie to dalej wyglądać. Uwierzcie mi, że chciałam Wam pokazać tylko, że można je zrobić w różnej formie. W takich, w formie takich kieszonek, w formie takich prostokącików i w formie cukiereczków. Ja mam wszystkie trzy formy. Teraz wkładam je do piekarnika na jakieś piętnaście minut i za chwilę zobaczycie, jak wyglądają już skończone. I tak, kochani, mamy gotowe tymczasem. Jeżeli podamy to na takim ładnym, czerwonym talerzu świątecznym, to już będzie rewelacyjne danie świąteczne, a raczej przekąska. Mm. Zachęcam, wypróbujcie, pychota!